Siemka, tutaj Rzbiku i w dzisiejszym odcinku będzie kolejny poradnik, jak pobrać Minecrafta na telefon za darmo, lecz polecam bardziej Minecrafta na komputer. Ja właśnie mam Minecrafta na komputer. Już był poradnik, jak ściągnąć Minecraft na komputer, to teraz poradnik, jak ściągnąć Minecrafta na telefon. Więc tak. Oczywiście nie zapomnijcie zostawić subskrypcji, łapki w górę i oczywiście dzwoneczka, bo to mnie bardzo motywuje. Dziękuję z góry dziękuję. A więc tak, wchodzimy w Google Chrome, wpisujemy Android Polska. No i tak, wchodzimy. Ja tutaj jestem zalogowany, wyloguję się na szybko, aby po prostu wam to pokazać. No, macie takie coś po prostu. Wchodzicie w Minecraft Pocket Edition. Chwila. Następnie dajecie rejestracja, bo bez zarejestrowania niestety tego Minecrafta po prostu nie zdołacie go zainstalować. Za darmo oczywiście, co nie? Więc tak. Wpisujecie byle jaką nazwę, jakieś byle hasło sobie dajcie na przykład. Ja dam sobie na przykład, nie wiem. No, hasło już sobie dałem. Dajcie po prostu sobie jakieś hasło, a potem dajcie go tutaj znów, no dwa razy go musicie napisać. Jeśli wpisaliście już te dwa hasła, muszą być one identyczne, to następnie wpisujecie tutaj byle jaki e-mail, na przykład wpisujecie byle jakie litery. Po kropce, to jest najważniejsze, nie może być spacji. Teraz powiedzmy, co tam wolicie, @gmail lub @pl, coś tam, co wolicie. Ja na przykład mam @gmail.com. Źle wpisałem, w sensie przypadkowo dałem zaloguj już. .com. Nie jestem robotem. Parkometry. Dobra, zweryfikuj. Rejestruj. I zostaliśmy zalogowani. Po czym klikamy w Minecraft Pocket Edition jeszcze raz. Zjeżdżamy na sam dół, klikamy pobierz, pokaż linki. I tutaj wybieramy sobie, jaką wersję chcemy. Na przykład 1.16, 20, 50. No tutaj macie po prostu różne wersje. Po czym klikacie na przykład w 1.16, klikacie pobierz plik, rozpocznij pobranie, ja już tego nie będę klikał, bo ja to mam. I wtedy wam się to instaluje. Jak wam się zainstaluje, wchodzicie w pliki.
Wy to będziecie mieli inaczej, ale wy tam musicie mieć takie coś jak pobrane albo aplikacje. Ja tutaj właśnie daję aplikację i jeszcze raz aplikację. Tutaj mam właśnie Minecraft 1, no tutaj mam wszystkie wersje, które pobierałem tak naprawdę. Tutaj mam na przykład wersję 1.16, czyli tą, którą wam teraz pokazałem. Potem dajecie instaluj i macie taki tutaj Minecraft. Wchodzicie na niego i możecie sobie grać. Tutaj wam zaraz coś chińskiego wyskoczy, no właśnie o tym mówię. Klikacie to po lewej, bo ja klikłem po prawej. Klikacie to po lewej. Nie to po prawej, bo ja po prostu to źle klikłem. Klikacie to po lewej, ten taki znaczek chiński, ponieważ chińskiego to chyba nikt z Polski nie zna, chyba że jakiś kurde no ten. No i mamy Minecraft BT. Tutaj mamy jakieś creative, ale survival, wiecie, ja tutaj mam jakieś kurde moje światy, wiecie. To jest jakiś skin, nie wiem w ogóle. On mi się tak samo ustawił, nie wiem czemu, brzydki jest. No i to był taki poradnik, jeszcze szybko sobie wejdziemy, jakiś świat stworzymy, kreatywny, kontynuuj, stwórz. No. No i mamy, kurde, świat w Minecrafcie. Ja naprawdę polecam <laughs> tylko Minecraft na komputerze, bo jak widać, tu mi się bardzo trudno steruje. Nie można zobaczyć, ile się ma FPS-ów. Jednak tutaj są jakieś lagi. Tutaj ten Minecraft na telefonie jest inny niż na kompie, ponieważ tutaj są jakieś bugi i inne lagi. Raczej lagów no są, ale to jak zawsze, nawet na komputerze ja mam lagi. Możecie się bawić, tutaj macie tak do wyboru, jakieś klocki, jakieś szyby, no wszystko po prostu, wszystkie macie dozwolone po prostu bloki. No i możecie się bawić, wiecie, jak w normalnym Minecrafcie. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Jednak polecam Minecrafta na komputerze. Jeśli chcecie wiedzieć, jak pobrać Minecraft na komputer, no to zajrzyjcie w mój poradnik. Po prostu wejdźcie na mój kanał i zejdźcie trochę niżej. To jest po prostu, to jest chyba i nie, dwa odcinki niżej to są. No i po prostu będziecie mieli poradnik, jak ściągnąć Minecraft na komputer. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Trzymajcie się i cześć!